Cześć, dzisiaj Ci pokażę, jak umyć główkę fryzjerską, tak żeby sobie nie narobić żadnych kołtunów. Na samym początku dokładnie je rozczesujemy, tak żeby nie było żadnych właśnie tych kołtunów. Następnie wybieramy sobie wodę taką nie za zimną, nie za ciepłą, bardziej zimniejszą niż cieplejszą i po prostu moczymy włosy. Na włosy nałożyłam szampon i tak jak widzicie nie piorę tych włosów, tylko delikatnie jakby wmasowuję szampon we włosy. Następnie spłukałam szampon i odsączyłam włosy. Tutaj ważne to jest to, żeby odsączyć sobie włosy, żeby po prostu ta odżywka lepiej jakby weszła w te włosy. No i dość dużą warstwę odżywki daję na włosy i zostawiam na jakiś czas. Później spryskuję sobie jeszcze włosy czymś, co zabezpieczy mi te włosy, czyli coś, co ma termoochronę. No i też ułatwi mi trochę rozczesywanie. Więc tak jak widzicie, ja tu użyłam akurat 6 w 1 z Leyton House, takiej odżywki, no i zabieram się za rozczesywanie. No i teraz tak, ważne, żeby zacząć to robić od końcówek, sorki. Czyli rozczesuję po prostu sobie pomału, partię po partii. Tutaj teraz właśnie rozdzielam sobie włosy. No i zacznę je czesać od dołu ku górze, tak żeby po prostu też nie narobić sobie kołtunów. I zobaczcie, jak to fajnie się rozczesuje. A, i jeszcze dodam, że jeżeli chodzi o odżywkę, to nie musicie się jakoś super starać. Może być to jakaś najzwyklejsza, najtańsza odżywka z Rossmanna. Ważne też, żeby ją nie spłukiwać jakby do końca, żeby trochę jej jednak zostało na włosach. No i tutaj właśnie rozczesuję dalej te włosy. Jeszcze dodam Wam taką informację, jeżeli kupujecie nową główkę fryzjerską, to warto sobie ją przed w ogóle użyciem umyć, bo włosy są zabezpieczone w jakiś tam sposób. No i tutaj suszę włosy, nie staram się jakoś super, żeby były wysuszone idealnie, a i tak fajnie się mi wysuszyły. No i suszyłam nie za gorącym powietrzem. Dzięki.